W Zielonej Górze w Zespole Szkół i Placówek Kształcenia Zawodowego zorganizowano konferencję prasową poświęconą rozwojowi infrastruktury sportowej. Podczas spotkania ogłoszono decyzję o dodatkowym dofinansowaniu dwóch hal sportowych Olimpia. W wydarzeniu wzięli udział przedstawiciele Ministerstwa Sportu i lokalnych władz samorządowych.
Bardzo się cieszę, że w Zielonej Górze czuję taką pasję do sportu, bo to dzisiejszy dzień dzisiaj, to widać, że ludzie po prostu niesamowicie zabiegają o to, abyśmy realizowali te inwestycje. Jesteśmy w hali sportowej. Słuchajcie, ta inwestycja rozpoczęła się w czerwcu, a za chwileczkę będzie ona gotowa. Więc dla mnie, jako dla ministra sportu, to jest coś pięknego, jeżeli mogę przyjechać do miejscowości, do miasta, gdzie jest gigantyczna pasja, jeśli chodzi o sport, a ja mogę powiedzieć tak, kolejne dofinansowania w sumie na budowę dwóch hal to jest blisko 10 milionów, a przez ostatnie 2 lata, jeżeli chodzi o wsparcie dla Zielonej Góry z Ministerstwa Sportu, to już jest blisko 20 milionów złotych, także dużo dobrych działań.
Ogromnie się z tego cieszę. Przede wszystkim udało się zdobyć większe pieniądze. Ta hala tutaj przy Zespole Szkół Zawodowych na Botanicznej ma dofinansowanie ponad 60%. Hala przy Szkole Mistrzostwa Sportowego ponad 40%. To są gigantyczne pieniądze z ministerstwa. To są też dobrze złożone wnioski, dobre dokumentacje i przede wszystkim to, co realizujemy wspólnie, to, co realizujemy jako drużyna, czyli przede wszystkim inwestycje w sport dzieci i młodzieży, sport kwalifikowany. To stąd ci adepci trafiają do klubów sportowych, trafiają do sportu zawodowego, a to przede wszystkim też zdrowie. Te hale będą już dostępne dla mieszkańców miasta, my jesteśmy na Jędrzychowie. Ogromnie się cieszę, zaawansowanie prac jest gigantyczne. Termin zakończenia tych robót to jest czerwiec 2026, ale myślę, że to będzie szybciej, patrząc na intensyfikację robót.
Nowe obiekty wzmocnią infrastrukturę sportową w Zielonej Górze, wspierając uczniów, kluby i mieszkańców, a także podkreślając znaczenie sportu dla zdrowia i integracji społecznej.